Siemka Temka, witam was w kolejnym odcinku z Trove. No i co? Tak jak powiedziałem wam, wskakujemy do kolejki. Jak myślicie, po jakim czasie? No, w patchu napisali, że po mniej więcej... Nie, mniej więcej. Napisali, że max 10 minut, coś takiego. Wczoraj jak próbowałem, to wrzucało mnie minutę, dwie, więc tyle mniej więcej trzeba czekać. W tym czasie można sobie oczywiście coś pokrafcić. No i mamy. Ach, aż się pozbieram z krzesła. Ekran ładowania wygląda mniej więcej tak. No, jest kilka oczywiście różnych. Tutaj na start mamy informację o tym, jaka aura, o, no, widzicie jaka tutaj aura, na przykład żółta czy niebieska, co tutaj daje. Na przykład some enemies take reduced physical damage, czyli po prostu niektórzy będą otrzymywać tutaj z taką aurą mniejszy damage fizyczny, tutaj magiczny i tak dalej, i tak dalej. Tutaj some enemies have increased health, damage and stability. Najgorsza jest statystyka, kiedy mają zwiększony darkness, czyli po prostu jeszcze więcej light potrzebujemy, żeby je bić, czyli w efekcie prawie nic ich nie bijemy. To jest okropne. Oczywiście wrzuciło nas na Uber 10. O, zobaczcie, te na przykład nie otrzymują damage'a, jeśli bijemy je z daleka, tylko w odległości melee dystansu. Czyli też trochę do dupy, bo muszę stać pośrodku nich i tracić poty, żeby je bić, więc też niezbyt fajnie. Co my tutaj mamy w ogóle zrobić? Po prawej, oczywiście zasłonione kamerką. Tutaj zaraz wam to znajdę. Tutaj będzie gdzieś? Nie będzie? Będzie? Nie będzie? No nie ma, serio, ale jazda. No dobra, no to będę musiał chyba wam pokazać. Tutaj są te questy, a tutaj tego nie ma. No to wybaczcie, muszę się wyłączyć z kamerki. Po prawej do góry macie napisane, jak to wygląda. Nie? Czyli mamy teraz jeszcze 6 minut na to, żeby zabić jeszcze 70 stworków. Nie wiem, co to są te czaszki. Nie wiem, jak się je zdobywa. Tego jeszcze w sumie nie ogarnąłem, co to jest. To jakoś tam przypadkiem się robi. Zawsze ktoś wie, jak to robić, więc ja się tym nie przejmuję po prostu. No i mamy teraz jeszcze 5,5 minuty na to, żeby zabić 36 stworów, no i dotrzeć do końca, do tej czaszki, prawda? Zobaczcie, na ścianach mamy te surki z geodowe, no tam randomowo różne sureczki są. No i teraz możemy sobie na przykład wziąć te bomby. Ze smoka też możecie strzelać. Możemy tymi bombami rzucać, no tak średnio się opłaca, bo to strasznie dużo tych bomb zżera, no ale koniec końców da się, da się, da się. Więc zrobiłem to.
Z tych mobów wylatują te Energio, czyli ta waluta, za którą sobie tam większość rzeczy kupujemy. To taka podstawowa waluta tego nowego trybu, prawda? Ona po prostu wylatuje z tych po prostu stworków. No i co? I co musimy jeszcze zrobić? Oprócz pokonania tych stworków. Mamy do góry takie paski, prawda? Widzicie? I teraz to są takie kolejne etapy. Na każdym kolejnym etapie to jest po prostu taka kolejna zbieranina tych mobów. Jeśli pokonamy te wszystkie moby w danym obszarze, to pojawi się taki punkt kontrolny. Jeśli ktoś zginie tak na śmierć, to pojawi się na samym początku i będzie mógł skorzystać z takiego szybkiego tepnięcia się i po prostu tepnąć się do aktualnego miejsca, w którym... Znaczy do tego najdalej wysuniętego teleportu, czyli tego checkpointu, prawda? Jeśli będziemy na bossie, no to na bossa. Jeśli wszyscy wykonają zadanie, znaczy wykonamy już zadanie, bo to się wspólnie liczy, to wystarczy teraz, że po prostu ktoś doleci do końca i wtedy wszystkim pojawi się zapytanie, czy chcą tepnąć się do boss roomu. O, właśnie tutaj, gdzie ledwo co dotarłem. Au, i se umarłem. No, także mogę sobie tutaj chwilę poczekać, może mnie ktoś wskrzesi. Fajnie by było. Podnieście mnie, koledzy. I teraz jak wszyscy już tutaj będą, prawda? Odnowią nam się potki. O, odnowiły mi się potki. O, ktoś mnie podnosi. Bardzo miło z jego strony. I pojawia się boss, którego to trzeba pokonać. Także niektóre bossy są wręcz powiedziałbym banalne do pokonania, ponieważ nie posiadają buffa na Darkness. Ale jeśli wam się trafi boss z buffem do właśnie tej statystyki, która walczy z tym light, no to jest przerąbane, bo możecie go po prostu nie zrobić w czasie i wtedy przepada wam, znaczy nagroda jest za pokonanie bossa, bo tam, no, bo go zrobicie, wiadomo, nieważne w jakim czasie. O, i taka skrzyneczka jest na koniec, z niej się wysypują waluta i takie tam pierdoły. I jakieś itemaski. Ale jeśli wam się po prostu nie uda go zrobić w czasie, to po prostu nie pojawi się taki portal tutaj jak jest, który pozwala na przejście jeszcze piętro niżej. Teraz znajdujemy się na 141, prawda? Mniej więcej tam około 135 do 145 wrzuca, kiedy jest się na Uber 10 poziomie, takim jak ja się teraz znajduję. No. Cyk, dostaliśmy w ogóle skrzyneczkę, możemy sobie ją otworzyć. Cyk, cyk, skrzyneczka. No, aha, bo nie można, właśnie, zapomniałem. Tych skrzyneczek nie można otwierać przecież w tym trybie. No i właśnie, co jakiś czas, co ileś tam chyba co 3 bossy, pojawia się taka wielka skrzynka, tak jak z Shadow Tower, którą po prostu otwieramy tym Delve Shadow No i z niej wypada więcej gratów i tam nawet Titan Soul i tak dalej powylatywały z tego ostatnio. Teraz jak jesteśmy już tutaj i powciskaliśmy ready, to im więcej osób kliknie ready, tym szybciej ten portal się do kolejnego poziomu po prostu otworzy. No, niektórzy czasami tutaj zamulają. I teraz może nam się trafić w następnym portalu inna misja na przykład. O, teraz jest Defeat 4 Monolith. Zobaczcie, no, tutaj mamy. Znaczy, no na razie się tym jakoś super nie przejmuję, ale to jest Physical Resistance, a tu jest Distance Shield, dobra. Może nam się trafić właśnie tak jak teraz misja. Jeszcze chyba innych nie widziałem. Było właśnie, żeby pokonać wrogów albo żeby pokonać monolity. Czyli po prostu są takie pokoje, w których jest taki... No zaraz zresztą zobaczycie taki checkpoint. O, tu, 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 tu. Właśnie. Widzicie? Shadow Monolith. I tutaj jak kto kliknie, to pojawiają się moby. No i teraz musimy je wszystkie pokonać. Jeśli je wszystkie pokonamy, to jeden monolit nam się zaliczy. No i zostaną nam jeszcze tylko 3 do pokonania. No i chyba checkpoint się tutaj też utworzy. Prawda? Prawda, nieprawda? Jeszcze tego moba musimy pokonać. Zaraz zobaczymy. No, umieraj, gadzino podła. Tak. No i utworzył nam się tutaj checkpoint. Więc teraz musimy jeszcze 3 kolejne monolity pokonać. No i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Tak to mniej więcej wygląda. My chyba mieliśmy w dół iść. No, można się łatwo zgubić, więc też uważajcie. Ale zawsze pokazuje się wam na tym pasku, gdzie dokładnie jesteśmy. Na tym, no może nie nasza gęba dokładnie, no ale można sobie zobaczyć, że jak nagle jedna gęba się zaczyna cofać, to chyba to my. I trzeba by uważać, żeby nie iść w tą stronę. Zawsze możecie się zabić i po prostu odrodzić na początku, a potem oczywiście sobie dołączyć do tego najdalej wysuniętego checkpointu, prawda? Który zrobiliśmy. No oczywiście jak team nie jest nubski, no to oni zrobią kolejny i po prostu do nich dołączycie. Tak jak teraz są tutaj, to mają, tak jak czytaliśmy na początku, dystansową odporność, prawda? Tak więc musimy podejść bardzo blisko, żeby w ogóle im jakikolwiek damage zadawać. Jeśli chcecie to robić na poważnie, jak najdalej dojść, no oczywiście na tym niższych poziomach nie spodziewałbym się, że randomy będą jakoś super współpracować, no ale jak już jesteście troszkę na wyższym poziomie, no to wiadomo, Jeśli tutaj już tak daleko ludzie zaszli w grze, to też coś w głowie chyba mają, jeśli chodzi o no, rozumienie gameplayu. Tak więc można się też po nich spodziewać, że będą w miarę inteligentnie tutaj grać, prawda? Więc można by też się postarać i też patrzeć właśnie, jakie buffy mają te poszczególne aury, żeby właśnie w ten sposób się nie dziwić, że z daleka, o, czemu ja ich nic nie biję, o nie, to one muszą mieć duży light, a nie, nieprawda, one po prostu mają taką aurę, że mają tą odporność, więc warto by było tak na szybko rzucić okiem, a to mają ok, to mają ok, żeby po prostu nie było potem zaskoczenia. Może faktycznie, może mają zwiększony ten darkness, może mają zwiększoną odporność akurat na ten damage, który ty zadajesz, a może po prostu musisz się do nich zbliżyć i będziesz im normalny damage klepał. Tak więc warto też spojrzeć, rzucić okiem. No i do czego my tutaj tak naprawdę dążymy? No w sumie to nie wiem. W sumie to w tym momencie jeszcze nie wiem. Na razie, jak na razie to wykonuję tę misję, staram się te skrzyneczki robić, prawda? No jak tam wyjdziemy, to chyba znowu będzie można kolejnego questa, bo kilka dziennie biorę tych questów, więc wystarczy chyba po prostu zrobić poprzednie, żeby móc wziąć kolejne na te skrzynki, więc nie wiem, czy tam w ogóle jest jakieś ograniczenie na to. Nie patrzyłem. Czy tam nawet nie udało mi się tego ograniczenia po prostu wypełnić. Tak więc całkiem sporo można tych skrzyneczek. Wczoraj tak naprawdę zacząłem, dużo nie zrobiłem tych misji, a udało mi się jedną karmę zrobić z tych skrzyneczek, właśnie tych, co wam wcześniej pokazywałem, co nie dało się otworzyć tutaj. Także tutaj bierzcie te questy, żeby te skrzyneczki wam wpadały. Gdzie ona jest? Gdzie ta skrzyneczka? O, tutaj, te skrzyneczki, prawda? No nic, no. Teraz kolejny boss, zobaczymy, czy będzie miał jakąś aurę. Oczywiście czekamy na wszystkich, aż tutaj się nam pojawią. O nie! Jeszcze jednego monolita żeśmy nie zrobili. O, to żeśmy zdobili. Clear all Cogs Boom Distance Shield. Aha. No to nieźle. A, widzicie. Po prostu jeden ten, nietoperz nam się gdzieś tam zaplątał. Okej. No i oczywiście dostajemy tam w randomowych momentach tą walutę, ale zależy nam właśnie na tych banerach, prawda? Zależy nam, żeby zmaksować sobie to wszystko. No i oczywiście... A nie, w sumie chyba celem jest tutaj wyfarmienie tego C4, tego Crystal Level 4, no ale to jeszcze takiego nie widziałem, więc na razie to możemy sobie pomarzyć. Dodatkowo w tym tygodniu jest rolowanie drugiej statystyki, więc nawet jak nam wypadnie do dupy jakiś krystal, to możemy go i tak zmienić na fajny, więc dobrze było w tym tygodniu sobie już coś dropnąć, prawda, z tego. Także tutaj może warto, jeśli macie czas, to chwilę by poświęcić. Co tutaj ma ten?
O nie. Czyżby on miał odporność na Magic Damage? Chyba tak. Nie wiem dokładnie, ale mamy, widzicie, timer się zatrzymał, dopóki nie wytrzymał, nie zatrzymał, zerował się tak naprawdę, dopóki żeśmy bossa nie odpalili. I teraz na samego bossa jest 3 minuty, tutaj przynajmniej zawsze tak miałem, że 3 minuty były. I jeśli przez te 3 minuty go nie zrobicie, no to niestety, sorry, też przegraliście. I będziecie mogli sobie wrócić do huba po rozwaleniu tej jednej skrzynki. Ale jeśli wam się uda go zrobić, to oczywiście będziemy mogli wskoczyć na kolejny poziom. Tak więc warto by było się spiąć, potki używać rozsądnie. Ja na przykład mam tutaj tak, że każda potka mi przyspiesza mojego ulta o 7 sekund, prawda? Bo mam połączone z cooldownami. Tak więc patrzę na ten timer, który mam na dole i jak widzę, że już się zbliża do 7 sekund, cyk, odpalam ulta i mam zboostowanego ulta, prawda, potką i kolejnego za 3 sekundy i kolejnego, znaczy kolejną potę za 3 sekundy i wtedy mój ult zużywa aż 3 potki, no niestety, no ale strasznie dużo zadaje dipsa wtedy, prawda? Tak więc jak tam macie jaką postać zrobioną, no to oczywiście tak sobie to dostosujcie. Skrzyneczka, myk. Żebym ja wiedział, co tutaj mi wypadało. Nic ciekawego. Nic chyba ciekawego nie wypadło. No i w ten sposób po prostu sobie przechodzimy te delves. Oczywiście w międzyczasie może wam się team wykruszyć, no niestety. No i widzicie, kolejny poziom. Kolejny poziom skakujemy. Chciałbym wam jeszcze pokazać tą skrzynkę, tą fajniejszą, która mam nadzieję, że się pojawi jeszcze. Chyba po kolejnym poziomie. No ale to sobie zobaczymy jeszcze. Tak więc przeskakuję do kolejnego poziomu i postaram się znaleźć tą skrzynkę i wam po prostu pokazać. No dobra, jesteśmy na kolejnym bossie. Powiem wam, że poszło bardzo szybciutko. Akurat nam się trafiło, że dużo puli mobów, które po prostu nie miały żadnych buffów. No i takie to się czyści lodzie miodzie. Ja muszę chyba sobie zaktualizować mojego moda, który jest odpowiedzialny za ten pasek do góry, bo coś się tutaj troszkę pierniczy. No jak widzicie, jest tutaj boss z Shadow Towerki, więc też niektóre bossy po prostu zostały tutaj zaadoptowane przez ten tryb. No i nie ma się czego spodziewać, no bo jak są już gotowe jakieś, to i przejmuje to rolę, prawda? Przejmuje to rolę Shadow Towerki trochę, no to wiadomo. No i pojawił się, może to ma też związek z tym, że jak jest boss Shadow Towerki, to i też jest taka skrzyneczka, prawda? Tak więc taką skrzyneczkę otwieramy i wyleciały nam, zobaczcie, Titan Soul, Shadow Cache, więc nie wiem, tego się spodziewaliście? <laughs> No chyba tak, prawda? Po skrzynce Shadow Towerki. No i zobaczcie, już 30 sobie tych tego skondensowanego mleka zdobyliśmy. Dostaliśmy jakieś tam podstawki do banerów i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie w ten sposób tutaj będziemy sobie to farmić. O, zobaczcie, wczoraj też dostałem fragment smoka, więc po prostu tutaj te fragmenty smoka, które były w Shadow Towerce, można tutaj też dropnąć. No dobra, no to chyba byłoby tyle jak na razie. No, takie drobne spojrzenie na to, jak to wygląda. Oczywiście tutaj te klucze z Shadow Towerki możecie sobie wszystkie przetworzyć na fragmenty tych kluczy do Delves. No, zostawię sobie tutaj, niech one się robią po prostu. Także to tyle by było w tym odcinku. Mogę na chwilę do Was wrócić, żeby Wam ładnie pomachać. Także nie jest to jakieś super trudne, dopóki po prostu buffy, które akurat trafią się tym przeciwnikom, nie zniszczą nas doszczętnie. Także jest to dość ciekawy tryb, ale tutaj trzeba mieć bardzo dużo tej statystyki light, żeby cokolwiek zrobić. No i troszkę też szczęścia warto by było mieć, żeby te moby po prostu nas nie załatwiły, jeśli chodzi o te buffy. No i zobaczcie, teraz jakieś są mega mocne, co im ledwo HP schodzi, prawda? Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.